Dlaczego odetchnij? Odetchnij jest moją odpowiedzią na fizyczne podejście do jogi. Jogi, która w sanskrycie oznacza unię i jedność. Jedność ciała, umysłu i duszy. A tą unię, tą jedność możesz osiągnąć w każdy sposób, który przybliża cię do stanu samadhi, czyli wyższej świadomości. Możesz to osiągnąć przez różne aktywności. W czasie gotowania, szydełkowania, biegania wyczynowego, ale najczęściej osiągamy to podczas spaceru wdzięczności, powitań słońca czy w czasie medytacji. Jest to wszystko, co przybliża cię do stanu, w którym czujesz się spełniony, spokojny i pełen wiary w lepsze życie. Kiedy czujesz, że jesteś w przepływie, w miejscu, w którym możesz odetchnąć i być sobą. Dlatego odetchnij. Odetchnij ze mną, odetchnij pełną piersią, odetchnij pełnią życia. Bo jak odetchniesz, to odnajdziesz spokój. A spokój jest pierwszym krokiem do szczęścia.